Dzień dobry, przedstawiamy Państwu urządzenie trzeciej generacji produkcji FlyAudio do samochodów I X trzydzieści pięć. Jest to nawigacja multimedialna, urządzenie, które zastępuje fabryczne radio zamontowane w samochodzie. Wszystkie pełne okablowanie, które jest dołączone do naszego radia, jest w pełni kompatybilne z okablowaniem samochodu. Przystąpmy do prezentacji urządzenia. Urządzenie jest wyposażone w siedmiocalowy monitor dotykowy. Jak Państwo widzicie, kolorystyka wyświetlacza jest zbliżona do, do kolorów wyświetlaczy, które są w samochodzie, czyli dominuje tutaj kolor niebieski i granatowy. Przedstawię poszczególne funkcje. Zaczniemy od góry. Odtwarzacz płyt C D i D V D. Przy pomocy tego odtwarzacza możemy tutaj e, oglądać filmy, możemy włączać równie dobrze i koncerty, bajki dla dzieci, cokolwiek sobie tylko zamarzymy. E, obsługuje większość formatów dostępnych przy, e, w dzisiejszych czasach, czyli A V I, M P E G, et cetera, et cetera. Kolejną taką bardzo ważną funkcją, która jest w naszym urządzeniu, to oczywiście radio. Radio, które jak Państwo widzicie jest wyposażone w R D S, podąża za falami nadajników. W tym momencie jest to R M F, natomiast możemy sobie zmienić choćby na, proszę bardzo, program Trzeci Polskiego Radia. Jak Państwo widzicie, są tutaj wyświetlane na górnym pasku informacje nadawane przez, przez nadawcę. Wracamy do R M F-u i dalej będę prezentował, prezentował to urządzenie. Tutaj jest nawigacja. Urządzenie jest wyposażone w automapę. AutoMapa no, jest najpopularniejszym programem mapowym w Polsce. Możemy z niej korzystać podczas jazdy i w czasie nadawania komunikatów. Automatycznie jest ściszany głos z radia, tak żeby głos lektora, w tym momencie Krzysztofa Hołowczyca, nie nachodził na dźwięki radiowe. Co dalej? Mamy również Bluetooth. Jak Państwo widzicie, podpięty jest w tym momencie do urządzenia samochodu, do urządzenia, przepraszam, telefon Nokia E pięćdziesiąt dwa. Wyświetliła się jego nazwa tutaj. Możecie, możemy także zobaczyć, jakie były wykonywane wcześniej funkcje przy pomocy tego urządzenia, ale także możemy sobie sczytać książkę telefoniczną karty SIM, książkę telefoniczną w ogóle telefonu jako taką. Proszę bardzo, możemy też korzystać z tych telefonów, które są tutaj wyświetlone, ale możemy również skorzystać albo z pamięci telefonu, znaczy z pamięci urządzenia, albo możemy sobie też wybrać numer choćby w ten sposób.
I połączyć się. W momencie, kiedy, co będzie słychać, o właśnie, w momencie, kiedy urządzenie łączy się, wyciszane jest radio, tak żeby nie przeszkadzało w rozmowie. No jak słychać, telefon dzwoni. Rozłączamy się. Po zakończonej rozmowie przywrócony jest głos radia, także można dalej spokojnie jechać. Na razie radio wyłączymy. A, w tym momencie tak, kolejna funkcja to jest iPod. Do urządzenia możemy podpiąć sobie iPod i tutaj korzystać przy pomocy tych przycisków z funkcji. Ja może pokażę na przykładzie odtwarzacza M P trzy, jak to działa. A tutaj jak widać jest podpięta kar-, jest podpięta kość U S B, którą tutaj na górze widać czerwone światełko i możemy odtwarzać utwory. Proszę bardzo. Tutaj Państwu jeszcze zaprezentuję. Można sobie wybrać rodzaj equalizera, który jest zdefiniowany, jeden z czterech predefiniowanych. Możemy również sobie ustawienia audio ustawić zgodnie z naszymi preferencjami, czyli zmniejszyć ilość sopranów, basów, podbić środek przy różnych zakresach oraz ustawić głośność w poszczególnym punkcie samochodu, czyli albo kierowca, pasażer lub tylna ławka pasażerska. Przejdziemy dalej. E, funkcja telewizji w tym momencie jest wyłączona, ponieważ telewizor nie jest podpięty. Ja jeszcze przejdę do tych ustawień z drugiej strony. A dwa D P to jest odtwarzacz, e, multimediów, które są nagrane na urządzeniu Bluetooth. Akurat w tym telefonie nie mam zagra-, nagranych żadnych plików, więc nie zaprezentuję, ale można sobie je wybierać tutaj poprzez przeszukiwania, odtwarzać, pauzować, wyłączać. A wrócimy. Settings, czyli ustawienia. Tutaj są wszystkie te ustawienia, które możemy z poziomu u-, użytkownika sami regulować. Jak Państwo widzicie, jest tego trochę. Ustawienia czasu. T P M S, czyli temperatura i ciśnienie kół. Przy pomocy T P M S set sami sobie definiujemy, jakie dla nas istotne są parametry, które będą wyświetlane i przy przekroczeniu tych parametrów, które sobie sami określimy, urządzenie będzie nas ostrzegało alarmem. Tutaj też widać, e, jaki jest poziom akumulatora. E, I rzecz ostatnia, aczkolwiek bardzo ważna, to ustawienia monitora. Jak Państwo widzicie, można sobie wybrać poziom jasności, co jest bardzo przydatne, szczególnie przy jeździe wieczorem. Można też wyłączyć monitor dotknięciem guziczka off, później wystarczy kliknąć gdziekolwiek monitor i on się włącza. Ikonka style, czyli wybieramy sobie, jaki chcemy styl, albo tapety, albo rozmieszczenia ikon na pulpicie. No i możemy sobie również wybrać język. Tutaj językiem domyślnym jest język angielski. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.